W zwyczaju mnichów jest to, że często przebywają na pustkowiu, gdzie z dala od zgiełku i pokus tego świata poświęcają się modlitwie, medytacji i takiemu wglądowi w samych siebie. Któregoś dnia do takiej pustelni przybył zbłąkany wędrowiec. Tenże zbłąkany wędrowiec poprosił mnicha o łyk wody. Mnich zaprosił go do swojej dużej kamiennej stągwi, by ten ugasił swoje pragnienie. Nieznajomy zaczerpnął wodę kubkiem, który otrzymał, napił się dosyta i pełen wdzięczności, nieco ośmielony tym, że jest w takiej bliskiej przestrzeni z mnichem, zapytał: no ale proszę cię, powiedz mi, po co ty to w ogóle robisz? Tak siedzieć sam, w samotni? Jaki sens ma życie, kiedy się tak w tej samotni siedzi? Popatrz na wodę, powiedział do niego mnich i wskazał gestem stągiew, z której dokładnie przed sekundą nabrał nasz wędrowiec sobie wodę do picia. Co widzisz? No nic nie widzę, odpowiedział, zaglądając i upewniwszy się, zaglądając do środka wędrowiec. Nic, nic, po prostu nic nie widzę. Mhm. Po krótkiej chwili, po dłuższej ciszy, kiedy woda w stągwi się uspokoiła, mnich powtórzył gest i powiedział: spójrz na tę wodę, jeszcze raz, co widzisz? I wtedy wędrowiec powiedział tak, widzę samego siebie. I to jest odpowiedź, po którą przyszedłeś, odrzekł mnich. Gdy po raz pierwszy zajrzałeś do zbiornika, woda była wzburzona, bo przed chwilą zanurzyłeś w niej kubek. Nie zobaczyłeś niczego. Teraz tafla jest spokojna, wygładziła się i dzięki temu możesz zobaczyć to, czym jest tak naprawdę sens ciszy.
Dzięki temu możesz ujrzeć też samego siebie. A poznając siebie, poznasz najskrytsze tajemnice tego świata, odpowiedział mnich. Jak to możliwe? Zapytał wędrowiec. Gdy twój umysł i głowa będzie spokojna, niczym tafla jeziora, niczym woda w stągwi, wtedy najmniejsze źdźbło trawy, najmniejsza muszka go poruszy, wywołując ogromne koła. Ale gdy twój umysł będzie wzburzony, tak jak fale oceanu, albo tak jakbyś za każdym razem wrzucał w nie kamień, to nawet 10-tonowy głaz, kiedy do niego wpadnie, to go po prostu zwyczajnie nie dostrzeżesz. W tym właśnie szukaj sensu istnienia i w tym właśnie szukaj sensu swojej ciszy. Bardzo dziękuję, Violeto, która wybrałaś w zeszłym tygodniu nam tę bajkę, bo taką mam potrzebę powiedzieć Wam, skoro mamy styczeń i wszyscy za chwilę rzucą się na to, żeby sobie zaplanować, co oni będą, czego oni nie będą i rzucać się na te postanowienia i wytrwać w nich przez najbliższe 2 tygodnie, to wiecie co? Tak sobie myślę, pierdżu, jak to mówi moja ciocia, pierdżu to jest takie fajne słowo i bardzo je lubię, takie prawie że nie przekleństwo, pierdżu to, zostawcie to w jasną cholerę. Usiądźcie sobie i tak posłuchajcie, co wam w duszy gra. Posłuchajcie siebie w środku. I czasami, jak to powiedział inny profesor Osiatyński, zrób przedziałek, wstań rano, zrób przedziałek i od siebie. Przeczytasz sobie na pewno cały ten tekst w internecie. Co masz od siebie zrobić sobie sam? Profesora Osiatyńskiego. I tak sobie myślę, że styczeń jest cudowny, a poniedziałek jest najlepszy do tego, żeby dowiedzieć się czegoś o sobie, czego tak naprawdę potrzebujesz, co ci jest w życiu teraz potrzebne, bo nic nie trwa wiecznie. I to, że teraz jest ci coś potrzebne, to nie znaczy, że będzie potrzebne ci przez całe życie. A żeby się dowiedzieć, co ci jest potrzebne, musisz usiąść i się zatrzymać i popatrzeć, i pomyśleć, i pobyć sam ze sobą, a nie biec. Bo w tym biegu i w tym pędzie i w tym takim poświątecznym wszyscy sobie złożyliśmy Merry Christmas, Happy New Year, wesołych świąt. Tysiące przyszło do Was życzeń, które nic nie wnoszą. Nie dlatego, że zostały złożone nam nieszczerze, tylko że zalała nas jakaś taka fala świąt Bożego Narodzenia i bez mała Wielkiej Nocy. I kiedy już opadną te wszystkie Merry Christmas, tak jak igły z choinek, no to znowu wrócisz do tej bieżączki, w której będziesz gnać i pędzić za tym kolejnym tygodniem, kolejną wypłatą, kolejnym czymś. A może by tak właśnie dzisiaj usiąść i powiedzieć sobie, hej, a może nie, a może tak pomyśleć, co ja tak naprawdę w życiu chcę robić i zacząć to robić. No i właśnie z tym dzisiaj do Was przychodzę, żeby usiąść i w tym sensie szukać tej ciszy, albo w tej ciszy szukać tego sensu. Jakoś tak się magicznie składa, ja nie wiem, jak wy to robicie, ale o sensie ostatnio mamy dużo bajek. W grudniu były dwie, w styczniu jedna, a to wy to robicie i to wy te bajki o tym sensie wybieracie. Może to jest też tak, bo jest mi bliskie zdanie Wiktora Frankla, tego neurologa i psychiatry, który 3 lata spędził w obozach koncentracyjnych, że takim fundamentem naszego istnienia jest sens. I jak tak pędzimy i biegniemy i tak czekamy na te piątki, żeby były znowu wolne, jakoś może tego sensu nie widzimy i nie dostrzegamy. I tak sobie marzę o tym, żeby zawsze wstać rano i żeby powiedzieć tak, jak to mówią w Japonii. Jaki jest dzisiaj twój ikigai? Jaki jest dzisiaj twój powód do życia? I żebyś we wszystkim, co się wydarza, szukała i szukał, bo widzę, że jest z nami dwóch panów, sensu, żebyś szukał. Bo jeśli go znajdziesz, to jesteś już u siebie. I tego Wam z całego serca bardzo życzę. Tych trafionych myśli, tych trafionych splotów zdarzeń i tej fascynacji Waszym życiem, dniem, spotkaniem, wypitą kawą. Uśmiecham się do siebie a propos wypitych kaw, ponieważ gdyż albowiem mam taką przypadłość kupowania rzeczy dziwnych i ostatnio idąc po końcówkę do mopa zakupiłam ekspres, więc to się tak wydarza i mniemam, że jeśli ma ktoś ochotę na kawę, to zapraszam do biura, <laughs> zrobię przepyszną kawę. Żebyśmy pamiętali, że my nie mamy zbyt dużo czasu na tej ziemi. Kiedyś ktoś napisał, że średnia długość życia człowieka na tej ziemi, niezależnie w jakim kraju, to tylko 640 tysięcy godzin. No to jeśli teraz masz godzinę, a jest 8:44, to chciałabym Ciebie zaprosić do tego, żebyś jej nie marnowała i żebyś jej nie marnował. Żebyś wiedział, że one tak się topią jak ten śnieg i one przemijają, tak jak to Boże Narodzenie.
I w tym przemijaniu, żebyśmy dostrzegali wartość i sens i radość i żeby nam było dobrze w życiu, ze sobą przede wszystkim. A żeby nam ze sobą było dobrze, to bardzo mi zależy, żebyście w tym sensie tej swojej ciszy pobyli i żebyście zobaczyli, jakim cudownym jesteście człowiekiem. I nie chcę tutaj teraz wychodzić na jakiegoś kaznodzieję albo księdza, albo pastora, który was przyszedł nawracać, bo nie ja jestem od tego. Ale chcę wam powiedzieć, że jest bardzo wiele rzeczy, których w sobie zwyczajnie po ludzku nie doceniacie, o których nie myślicie, albo wręcz przeciwnie, które negujecie. Jeśli ktoś mówi, jak ty pięknie dziś wyglądasz, to z wdzięcznością przyjmij te słowa. Jeśli ktoś powie, stęskniłam się, albo stęskniłam się za tobą, albo dziękuję ci pięknie za życzenia, to przyjmij je z wdzięcznością. Bo jeśli zaczniesz chłonąć takie drobiażdżki, okruszki, to one naprawdę zaczną budować w tobie troszkę inną wartość ciebie. O tym oczywiście napisałam Wam w książce, którą dzisiaj będę drukować próbnie, żeby zobaczyć, ile razy w książce użyłam wyrazu że, albo iż, albo innych. Znaczy, że użyłam 447 razy, więc to jest stosunkowo dużo, więc je będę teraz zamieniać. Wiecie doskonale, że piszę książkę i że jest przekroczone magiczne 200 tysięcy znaków już, a zalisz, więc czas ją przeczytać, czas ją wydrukować, czas ją poukładać. Jak się pytacie o tytuł, to oczywiście podpowiadam, mam mózg i nie zawaham się go użyć. Szukam jeszcze tematu na podtytuł. Nie wiem, czy wszystko, czego nie dowiedziałeś się o mózgu w szkole, czy wpadniemy na jakiś inny razem, pewnie na jakiś inny razem wpadniemy. Ale dzisiaj będzie taka redakcyjna część dnia, kiedy będę siedziała i będę układała tę historię w jakąś całość, żeby one miały sens i żebyś mogła i mógł troszkę się pochichrać, kiedy będziesz czytać o lasach niedaleko Stąporkowa albo o tym, dlaczego mamy niektórzy pokusę zabić i zakopać, ale tego nie robimy, oraz kto to był Jean Baudot Bokassa, 13. apostoł, no i o innych takich halabardach też będzie. Ale bardzo mi zależy, żebyście trzymali teraz za mnie kciuki, bo to jest taki intensywny okres, nie trudny, ale intensywny, który trzeba wcielić w życie, żebyście mieli co czytać. <clears throat> Więc to tak, o styczniu. Sens ciszy niech zostanie z Wami na cały ten dzień, na cały ten poniedziałek. Wiem doskonale, że udostępniacie nasze bajki i to cieszy, bo profesor Królicki, który je pisał, Jest magicznym człowiekiem i ta jego metafora i lekkość, z którą opowiada nam o życiu, naprawdę niech zostanie w nas na długo. I mam takie marzenie, żebyśmy zaczęli czasami naszym bliskim te bajki opowiadać. Może tym bardziej dorosłym niż tym mniejszym, ale w tych metaforach niech ta mądrość mieszka jak najdłużej. Tego nam gorąco życzę. Cóż mi pozostaje? Pozostaje mi wydrukować teraz pierwszy brudnopis kolejnej książki, którą należy obudzić do życia i niech to obudzenie się wydarzy w miarę szybko i mądrze. Z sensem, z ciszą, z mnichem i z wędrowcem zapraszam Was w ten pierwszy tydzień roku. On jest taki wyjątkowy, bo za chwilę znowu będzie wolne. No więc tym bardziej, żebyście szukali takich przestrzeni, które Was wspierają i żebyście szukali takich dni i takich godzin, dla których warto się tak <gasps> zatrzymać i powiedzieć sobie wow. No to teraz dajcie mi jeszcze tylko informację, kochani, na czacie, ile przytyliście po świętach, jak tam sytuacja wygląda, czy był ten moment już, kiedy staliście się bardziej niż w zeszłym roku wartościowi, chociażby z uwagi na to, że przybyło nam więcej serniczka albo tych innych okoliczności przyrody, więc będę z dziką radością odczytywać sobie te komentarze. Ja dowiedziałam się, że mam na przykład alergię na rybę maślaną i dowiedziałam się Sylwestra, kiedy ją konsumowałam, dowiedziałam się też o niej w Nowym Roku, kiedy już nie było Sylwestra i dowiadywać się jeszcze pewnie będę przez kilka kolejnych dni, jak mi te wszystkie uczulenia, alergie oraz inne okoliczności przyrody zejdą. <laughs> No, to się człowiek czegoś o sobie w starym roku jeszcze dowiedział. Wszystkiego co dobre. Piszcie, udostępniajcie nasze bajki, polubiajcie nasze neurony. Wszystkiego, co wartościowe, wszystkiego, co wspiera głowę i wszystkiego, co powoduje, że się uśmiechacie. Tego wszystkiego, kochani, Wam życzę. Pięknego dnia. O maślanej też się kiedyś dowiedziałam, napisała Ewa. Wierzcie mi, byście nie chcieli wiedzieć, jakie można mieć wariancje <laughs> po maślanej rybie. No ale nie ona dzisiaj przedmiotem w zdrowiu, w szczęściu, w pomyślności w tym tygodniu. Niech się dzieje najlepiej nam na głowę. No to co? Ja książkę składam, jedną i drugą odkładam. One czekają grzecznie sobie do następnego poniedziałku. Ogień! Idziemy robić poniedziałek. Uśmiechajcie się do ludzi. O tak, o to Was poproszę. Uśmiechajcie się do ludzi. To naprawdę robi dobrze nam naszemu nerwowi błędnemu, ale przede wszystkim też to robi dobrze ludziom, więc oni też się do nas odśmiechają, a w to potem neurony lustrzane robią resztę roboty. Wszystkiego, co bezpieczne, dobre, piękne i wspierające. Trzymajcie się. Pa, pa!